W Polsce powstaje 49 centrów integracji cudzoziemców sfinansowanych przez Unię Europejską. Centra będą pomagać imigrantom w adaptacji w nowym kraju poprzez kursy językowe, pomoc prawną i opiekę psychologiczną. Czy potrzebujemy jeszcze jakichś dodatkowych imigrantów? Jest ich już tyle, że czas ich odsyłać z powrotem. Baraki dla powodzian, a nowe centra o wysokim standardzie dla obcych? Tak być nie może. Konieczność wybudowania centrów wiąże się z zaakceptowaniem przez Polskę paktu migracyjnego. Pytam się, kto go zaakceptował? Czy było w tej kwestii referendum? Nie, a w tak istotnej materii musiałoby się przecież odbyć. Wymaga tego polska racja stanu. Chodzi przecież o zmianę składu etnicznego Polski. Przedstawiam więc badanie robione przez opinię RMF FM w dniach 10-13 lutego 25. Zdecydowana większość Polaków mówi nie kolejnym imigrantom w Polsce. Przeciw ich przyjmowaniu wypowiedziało się aż 75% badanych. Za przyjmowaniem imigrantów jest tylko 20%. Reszta respondentów nie ma w tej kwestii zdania. Polacy więc nie chcą żadnych imigrantów. Wiedzą już dobrze, czym to pachnie. Gotowe przykłady mamy z Francji, Niemiec. Nastąpił tam masowy import obcych kulturowo ludzi. Czas pokazał, że nie nastąpiła ich żadna asymilacja, a wręcz przeciwnie, imigranci wypierają rdzenną ludność, nie stosują miejscowego prawa i wdrażają swoje. Ludzie od dawna boją się wychodzić na ulicę. Każdego dnia jest tam mnóstwo kradzieży, pobić, gwałtów, morderstw. Ich ilość po ich przybyciu masowo wzrosła. Policja i sądy oczywiście wyciszają sprawy. My, Polacy, nic nie potrzebujemy. Żadnych imigrantów, ich ubogacania będącego w istocie ubiednianiem, ich rąk do pracy w kolejce po zasiłki, emerytury wyższe niż mają rodacy. Bezpieczeństwo w naszym własnym kraju jest najważniejsze. Czas więc najwyższy ich stąd, skąd przybyli, wyeksportować.